Witam serdecznie w piątek 13. Nie ma w nim nic złego. <laughs> Dla mnie piątek 13 zawsze był jakiś taki pozytywny. Wszystko załatwiałam, nie miałam w tym dniu jakichś większych problemów, chociaż nie zarzekam się, bo dzień się jeszcze nie skończył, ale jest to dla mnie dzień szczęśliwy. Co dzisiaj znalazłam właśnie w ten szczęśliwy dzień? Taką jakby lampion, który został wypełniony kwiatami. Te kwiaty są troszkę do odnowienia, bo widzę, że troszeczkę są przykurzone. Nie wiem, jak je odnowić, bo zawsze je odnawiam, to one się później robią takie brzydkie. Więc nie mam pojęcia, czy je po prostu wyciągnąć z tego. Jest nawet taki sznureczek, żeby można było sobie powiesić. Czy zostawić takie, jakie są i niech sobie ktoś robi, co chce. Drugą moją znajdką jest piękna, stara rama. Prawdopodobnie jest przedwojenna. Tutaj widzę, że ma troszkę uszczerbienia. Jest pomalowana srebrzanką. Prawdopodobnie jest to rama ze świętego obrazu. Obrazu nie znalazłam. Jest wystawka w jednej z kamienic tutaj przy pracowni. Wyrzucają ze strychu rzeczy niepotrzebne pracownicy spółdzielni. I taka rama mi się nawinęła pod rękę. Na innym śmietniku znalazłam trzy tak zwane hieroglify egipskie. Prawdopodobnie są to jakieś pamiątki z wyjazdu do Egiptu. Dwie nie mają szybek, zbiły się. Jedna jest cała zaszklona. To chyba jest nasza Kleopatra. Tu mamy różnego, tutaj mamy pewnie jakąś Nefretetę. A tu, o, to sobie lustro moje znalezione, zaraz Wam pokażę, rozbiję. No i tutaj mamy też jakąś historię egipską. Woda życia. Ktoś coś nalewa. Taki jakby nektar może. Ciężko powiedzieć. Te hieroglify są takie zagadkowe, jak sami wiecie. Jakaś technologia, może i obca. Nie wiemy. Co dalej? Lusterko. Tu mamy lusterko okute w taką metalową ramę z taką półeczką, która pewnie miała szybkę, ale szybki niestety nie ma. I taki stoliczek, eklektyk, trzynóżkowy, że tak powiem, dwupoziomowy. Zrobię z niego znowu jakiś fajny pop art.
Nie wiem jeszcze, co to będzie, ale coś się wymyśli. Stolik z Ikei, który Wam pokazywałam ostatnio, jest już pomalowany. Na końcu filmiku wrzucam zdjęcie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I jeszcze jedna znajdka. Lustro również, takie w takim chłopskim stylu, słowiańskim, na sznurkach łączone. Ramka troszkę się jak to się mówi, oddzieliła od lustra, ale to jest kwestia przyklejenia i to zrobię. I takie mamy piękne lusterko. No i tyle, moi drodzy. Chwilowo znajdę. Idę jeszcze na tą wystawkę strychową. Może coś jeszcze ciekawego się tam pojawi. To Wam pokażę. Może akurat pytałam, czy jakaś porcelana, szkło, ale mówili, że nic takiego. Same dywany, jakieś brzydkie, stare szafki. No i ta rama tam była taka najfajniejsza i bardzo mi się spodobała. Mogę ją wymiennie z tą ramą zamieniać co jakiś czas. Ale na razie niech sobie ta wisi, a ta niech sobie na razie leży. Do mojego obrazu nie pasuje, bo jest większy wymiar. To jest wymiar chyba 70 na 100, a tu mam 50 na 6, 70. Ona sobie już tutaj wisi, jak widzicie. No i tak to na chwilę obecną. Mój kominek jest rozbrojony. Rura czeka. Mam pewien pomysł na to ogrzewanie, ale no jeszcze nie będę mówić głośno, ponieważ zalewacie mnie mnóstwem pomysłów, które już przerabiałam, przetestowywałam, a za taką niepotrzebną krytykę dziękuję, bo ja wiem, co ja robiłam, biorąc ten lokal. Jakbyście oglądali od początku, to byście wiedzieli, jakie były motywy wzięcia tego lokalu i dlaczego go wzięłam w takim stanie, jak jest. To dla osób, które wypowiadają się nie znając po prostu historii tego lokalu. No, tyle. Idę na śmietniczki. Jak coś jeszcze znajdę ciekawego, to Wam pokażę. Mamy tu dość sporą wystawkę, ale w sumie nic ciekawego. Jest tylko takie lustro z jakichś kawałków szkła. Dość ciekawie to wygląda. Może coś da się z tego fajnego zrobić. No jest dość ciężkie, a ja bez auta. No ale spróbujemy to zabrać. Nie jest duże. To takie raz, dwa, 56 centymetrów na 40 może. No nic, weźmiemy.
Jestem już w domku, kochani. Nic więcej nie znalazłam, ale chciałam jeszcze Wam pokazać, co znalazłam wczoraj, idąc ze sklepu. Już mam na to jakiś pomysł. To jest obraz, który jest tutaj, jak widzicie, kawałek jest rozerwany. Jest to płótno. Też jest w takiej fajnej ramie. I wymyśliłam sobie, że ja to skleję klejem na gorąco i zrobię kontury do tych wszystkich motywów. I później to pomaluję po złoce i będzie taki jakby troszkę nowy obraz. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. To jest nowa technika, którą zamierzam uskutecznić na tym obrazie. A jak już jesteśmy w domu i jesteśmy przy obrazach, to Wam już nie będę wrzucała zdjęcia mojego stolika z Ikei, który znalazłam niedawno. Tylko Wam pokażę. Nie jest jeszcze skończony. Sam zarys stolika jak wyszedł. Jest on w stylu pop artu. Nie wiem, czy przy nim będzie się fajnie piło kawę. W każdym razie jest chyba designerski po prostu. Taki po prostu motyw sobie wymyśliłam. Jeszcze muszę trochę twarz poprawić, polakierować, żeby się nie zmazywał. Oczywiście najlepiej by było, gdyby na nim była jakaś szyba, bo to różnie z farbami bywa. No ale na chwilę obecną też można by go było użytkować bez szyby. Będzie polakierowany, więc będzie zabezpieczony. Będzie też w moim sklepiku wystawiony za jakiś czas, jak tylko go wykończę i nie wiem, czy nogi skręcać, bo jeżeli skręcę nogi, to później do transportu, ewentualnie do jakiejś wysyłki, znowu muszę je rozkręcać. W każdym <laughs> razie będzie dostępny, a ja zabieram się za następne prace. Coś będę oczywiście tworzyć dziś, a weekend zobaczymy od pogody, co tam się urodzi, czy jakiś targ, czy znowu będę uziemiona w domu. Także tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego weekendu, tym bardziej, że dzisiaj piątek 13 i jeżeli macie jakieś takie swoje przygody, doświadczenia niezbyt przyjemne, to mam nadzieję, że dzisiaj Was akurat takie nie spotkają. Ja dzisiaj miałam fajny poranek, przedpołudnie. No i po południu mam nadzieję, że też taki będzie. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.